Ja tym durnym nauczycielom od pierwszej klasy mówiłam, że ja siedzę z nim przy lekcjach i pomagamy. Ale nie rozumieją tępaki, bo to są tępe ludzie. Ja im 1000 razy powtarzałam, że ja pomagam dziecku, na ile sama umiem i na ile ja potrafię. <coughs> Ale oni tego kurwa tępaki nie rozumieją, bo po co kurwa, nie? Najlepiej <coughs> całą winę rzucać na rodziców, bo tylko to kurwa potrafią. Ja pierdolę, gnoje. Tam ludzie pracują w tej szkole. Myślałam, że jednak ta szkoła jest fajna, ale jednak się grubo pomyliłam. Bo tym ułomom, co mówisz, to im nie dociera po polsku. Ani po chińsku im nie dociera. Ja idę z tym do kuratorium oświaty, ja tego tak nie zostawię.